Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tak sobie pomyślałem, że nakręcę taki odcinek. Przegląd prasy akwariowej. Mam tu magazyn akwarium. Magazyn, który zbierałem swego czasu, jak wydawnictwo go wypuściło na rynek. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co mi się tam udało swego czasu nazbierać. Mamy tutaj takie różne nagłówki, będę je po kolei czytał i być może trafimy na jakiś temat, który będzie warty omówienia. Na nim się zatrzymamy. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego dosyć ciekawy odcinek i będziemy mieli o czym podyskutować na końcu. Także zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie kwiecień dwa tysiące czwarty i co my tutaj mamy? Rozgwiazdy w akwarium, pielęgnica pawioka. No, temat na dzień dzisiejszy dla mnie nie interesujący mnie. Jedziemy dalej. Rocznik, który tu by był? No nie ma tutaj rocznika na pierwszy rzut oka, ale opisu też jakiego takiego nie ma, także ja go odkładam. O, mamy tutaj kolejny. I o, wszystko o rozmnażaniu paletek. No proszę, to jest taki temat, który dzisiaj by mnie mógł yy, zaciekawić. Kolejny temat, rośliny doniczkowe pomagają w utrzymaniu akwarium. Też ciekawy temat. Ja sobie tą gazetę odłożę, potem sobie poczytam coś na ten temat więcej i będziemy do tego tematu wracać. A teraz zobaczmy kolejną gazetę. I tutaj jak rozmnożyć neony Innesa. O kurna, no to jest taki dosyć yy, trudny temat. Myślę, że wielu by zaciekawił, jak rozmnożyć neony Innesa. No i rośliny dla początkujących. Też fajny temat. Często pytania tego typu powstają, zadawa- zadawane są na forach internetowych. Internetowych. Paletki, najczęściej zadawane pytania. No i tutaj moglibyśmy ten temat wykorzystać jak najbardziej. Potem poczytam sobie, co tutaj jest i postaram się na te pytania odpowiedzieć. Bo jak wiecie, mam akwarium z dyskami i coś już tam na ten temat powinienem wiedzieć. Kolejna gazeta. Styczeń dwa tysiące czwarty. System filtracji. Plenum. Co to może być? Nie wiem, co to może być. Mureny słodkowodne. No taki, kurczę, dosyć morski odcinek.
Następny, Trofeus. Grudzień dwa tysiące czwarty. O, żywienie dyskowców. O proszę, to coś dla mnie. Zaraz zobaczymy, momencik, zatrzymamy. No kurczę, powiem wam, że taki dosyć obszerny artykuł. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam. Być może kiedyś czytałem, ale na długo zapomniałem. Wrócę sobie do tego na spokojnie. Tutaj mamy wygląd ryb świadczy, że otrzymują wszystkie niezbędne składniki pokarmowe w odpowiednich ilościach. No ciekawe, czy o moich można to powiedzieć. O proszę. Jest tutaj nawet odmiana taką, którą ja mam. Momencik. Okazuje się, że nie do końca taka, ale podobna, bo to jest Cobalt Blue, a ja mam Blue Snake Skin. No ale taki kurczę artykuł jest szeroko tutaj opisane. Co my tu mamy? Zbliżenie zaraz zrobimy jakieś. Momencik. No tutaj tak zerknąłem pobieżnie. No, całkiem ciekawy artykuł napisany przez Andrzeja Sieniawskiego. Także znany autor hodowcą dyskowców. No dobrze, przejdziemy dalej do następnej lektury. No niektóre są y, poniszczone, no bo ja już je mam tutaj prawie dwadzieścia lat. dwadzieścia lat, to jest dwa tysiące drugi październik. Co my tutaj mamy, żeby się nie odbijało? Wszystko o gurami całującym. O, i tu jest nauka. Ryby, których nie powinniśmy kupować. O proszę, ciekawy temat. Ja myślę, że tutaj zatrzymamy się. Tym bardziej, że ostatnio rozmawiałem z moim bratem akwarystą, Akwazioni, o dość kontrowersyjnym jego akwarium. Także jestem ciekaw, co tutaj znajdę w środku. Także otwieramy stronę. Momencik. No i tak jak mogłem się spodziewać, jest tu pielęgnica papuzia. I dlaczego jej nie możemy hodować? Tutaj możemy w tym artykule przeczytać. Ja z grubsza powiem, co mi się udało tutaj dowiedzieć. Oczywiście swoje jakieś tam teorie na ten temat mam i zaraz do tego dojdziemy, ale pierw powiem, co ja tutaj przeczytałem. No generalnie autor tego tekstu odnosi się do tego, że pielęgnice papuzie no to sztuczne są, sztucz, sztucznie wyhodowane i nie miałyby racji bytu w naturalnym środowisku. Nacisk kładzie między innymi na to, że no nie powinno się ich trzymać z tego względu, że większość jest sztucznie poddawana takiej metodzie zabarwiania, że tak powiem, że kolor ich jest sztucznie generowany poprzez wstrzykiwanie im tam jakiegoś pigmentu.
No i popularność. Zwraca też uwagę na popularność tej ryby, że wynikającą prawdopodobnie z tego, że ona ma taki wygląd troszkę, no brakuje mi tu słowa, ale generalnie chodzi o to, że swoim wyglądem wzbudza sympatię. O, i tutaj mamy i litość. No nie wiem, jak ona może litość wzbudzać. Generalnie no tutaj jest porównanie też do, do ras psów pewnych i czy byśmy tam chcieli y, dużego psa trzymać w małym jakimś tam mieszkaniu i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie obsmarowany jest tutaj konkretnie ten gatunek. No ja tam kurczę, no nie wiem, no, yy, no ciekaw jestem, co wy na to myślicie. Yy, I czy te ryby powinny być, czy nie powinny być trzymane w akwariach, to chyba sobie każdy sam może odpowiedzieć na to pytanie. A jak wyglądają te ryby, yy, czy faktycznie wyglądają, jakby prosiły o litość jakąś, to możecie zobaczyć sobie w akwarium u yy, Aquazioni. Tam jest ich sporo i wyglądają, jakby się cieszyły, że żyją, a nie prosiły o litość. No dobrze, także temat mamy papuzich. Teraz następna ryba. I też myślałem, byłem pewien wręcz, że ona tutaj się znajdzie. Jest to sum rekini, tak to chyba trzeba powiedzieć, czyli panga taka popularna. No tutaj rzecz tyczy się, że ta ryba rośnie bardzo duża, w naturze oczywiście, i wymaga e, dużego akwarium, powyżej chyba kilku tysięcy litrów, nawet około czterech zaleca się tysięcy litrów, ponieważ ona żyje dodatkowo w stadzie. No i co my tutaj mamy jeszcze? Ja za chwilkę przejrzę z grubsza, bo szczerze mówiąc mówię to z głowy, na razie nie czytałem. No tam możemy wyczytać, że nie zaleca się trzymać właśnie jednego osobnika, ponieważ się robi płochliwy i może sobie przez to zrobić krzywdę, gdy będzie się tam uciekał z, z przestrachu. No i teraz tutaj mamy taki nagłówek. Kto jest winny, że, że takie ryby są w sprzedaży? Czy są winni sprzedający, czy są winni kupujący? Autor jednoznacznie mówi, że winni są kupujący, ponieważ sprzedający się często, że tak powiem, I mają, i mają się różnych środków, żeby przetrwać. A my, gdybyśmy nie kupowali takich ryb, to oni by ich nie sprowadzali i by ich nie sprzedawali, ponieważ nie byłyby popularne. Takie jest y, zakończenie tego tematu i chciałbym, żebyśmy ten temat właśnie poruszyli w komentarzach. Jak wy myślicie, co wy myślicie o tych rybach? Y, Ja już będę kończył. Mam tych gazet, jak widzicie, sporo i tak myślę, że to może być fajny temat na y, tworzenie odcinków, bo coś znajdziemy, jakiś ciekawy, ciekawy, ciekawe pytanie, możemy to poddać pod dyskusję. E, Dziękuję Wam bardzo. E, Następnym razem postaram się dalej coś tutaj przekazać. Niektóre mam już zniszczone, niektóre są w dobrym stanie. E, Dziękuję Wam. Czekam na Wasze komentarze. Jak się podobało, łapa w górę. I słyszymy się następnym razem. Cześć!